Czejo, tutaj F G P Friends, jesteśmy w Korei, zostały nam tylko dwa konkursy do końca pierwszego sezonu trenera narodowego D S J trzy. Emocje sięgają zenitu, Kamil odzyskuje żółtą koszulkę lidera akurat na koniec. Więc ta kryształowa kula jednak jest w zasięgu. Myśleliśmy, że nie jest w zasięgu, ale Kamil zwyciężył dwa poprzednie konkursy, a w Wielkiej Brytanii stanął na drugim stopniu podium. Kamil w końcówce wrócił do formy i po prostu niszczy. Niszczy i jeszcze raz niszczy. A natomiast niszczy humory Andrzej Stękała ostatnio z jego formą. Awans. No awans, ale skok kolejny przez łzy tak naprawdę, kolejny Stękały. Klemens Murańka, leć, Klemensie. Ładnie na nartach ułożony. Tak jest. Klemens nas tutaj raduje. Znowu sto pięćdziesiąt metry pokazuje, że w Wielkiej Brytanii był tylko wypadek przy pracy. Kuba Wolny, taki se-, sezon, taki se. Jest dobry, ale przeplatany strasznie. Dobrymi konkursami ze słabymi. No jest awans do pierwszej serii, także mamy wszystkich Polaków. Mamy wszystkich Polaków, więc jest już o wiele lepiej niż w Wielkiej Brytanii liczebnością, ale jakością. Będziemy musieli zobaczyć, jaka będzie jakość. Paweł Wąsek, czwarty w Wielkiej Brytanii, szkoda. Ale ładny skok teraz Pawła Wąska. sto pięćdziesiąt sześć i pół metra, czwarta pozycja Pawlitopa. Kozacki. Też pod koniec sezonu złapał formę. A tutaj taki bezpieczny skok kwalifikacyjny na sto trzydzieści dziewięć i pół metra. Żyła. To już raczej pewne, że będzie piąty w klasyfikacji generalnej. Nie powinien spaść, nie powinien awansować w T W F T. Ale piękny skok Piotrka Żyły powodujący, że jest na miejscu drugim. Tylko Ryoyu na razie lepszy od Żyły. No i Kamil Stoch na koniec kwalifikacji. Już tak dawno nie widzieliśmy Kamila Stocha z żółtą koszulką lidera. No i Kamil robi swoje w kwalifikacjach. Szósta pozycja. Trzyma to. Będziemy patrzeć, co będzie robił Halvor Egner Granerud w konkursie. A patrzymy też, co zrobią nasi Polacy, bo wszyscy Polacy awansowali. Andrzeju, Andrzeju, rety, rety, jeju. No, trzeba skakać, trzeba Andrzeju skakać, nie ma co.
Dobre wyjście z progu. Ale punktów nie będzie. Nie. sto dwadzieścia osiem i pół metra. Wracamy do punktu wyjścia, gdzie stękała po prostu meh. Murańka. No, to chodziło. Punkty. sto czterdzieści sześć i pół. A, chyba będą. Musi być piętnasty do skoku wolnego. Są. Są punkty. Dobrze, Klemens, kolejne punkty do dorobku. Liczymy, że Jakub Wolny też jakoś tam się wślizgnie na te punkty. Walcz, Kubuś, dobre warunki. Oj nie. Zabraknie. Noty słabe, przez to jest dopiero dziewiętnasty. Blisko było. Pawlij top. Leć, Pawle. Ale wysoko wyszedł z progu. No i ten skok cieszy oczy u Pawła, brawo. I jest dobrze, dziewiąty, sto pięćdziesiąt osiem metrów. Będzie wysoko, Paweł Wąsek. Dawidzie, leć jak najdalej. Siódme miejsce klasyfikacji generalnej Dawida Kubackiego. Dawid, dobrze. Dwunasty. Będzie czołowej dwudziestce. Piotr Żyła. Leć, Piotrku. Oby jak najdalej. Oj, dobre wyjście z progu. Dobrze teraz w locie. Piotrek, tak jest! Co za klasa Piotra Żyły. No, Granerud skoczył dobrze, więc Kamilu nie wolno spać. Kamilu, nie śpimy, lecimy. Oj, zaspał Kamil. O Jezu, bardzo zaspał, dopiero siedemnasty. Ale strata, no powiedzmy, da się odrobić, jakby w drugiej serii Kamil huknął. Murańka. Coś nie mogę złapać, jak skakać w tej Korei. No, Klemens i tak kilka punktów wpadnie, także super. Kamilu, dobry wiatr, trzeba kurde atakować.
Jest wyprowadzony atak. sto sześćdziesiąt jeden i pół Kamil wyprowadził atak. To jest najważniejsze. Jest atak wyprowadzony. Dawid Kubacki. A Dawid robi dobrze swoje. sto pięćdziesiąt sześć metrów. Będzie wysoko Dawid. I Paweł Wąsek. Będziemy teraz patrzyli głęboko, co się będzie działo. Dobrze skoczy Paweł Wąsek. Brawo. Jest na miejscu trzecim. Patrzymy, patrzymy. Kamil ciągle na czele. Tadabanri pokonał, Deschwanden pokonał, ale Stoch ciągle trzeci. Wiatr jednak zaskakująco ciągle dobry. Żyła. Oj, wygra chyba. Albo nie wygra, ale skok daleki. sto sześćdziesiąt trzy i pół. Zepsuł Granerud. Dopiero piąty, Stoch siódmy. Żyła trzeci, czyli Piotrek na podium. Wąsek jedenasty, Kubacki trzynasty, Murańka dwudziesty szósty. Kamil dalej prowadzi w klasyfikacji generalnej. To się dzieje. Żyła jest piąty, Kubacki siódmy. Dwunasty Wąsek o jeden punkt, ale Paweł Wąsek może być w czołowej dziesiątce na koniec sezonu, jak powalczy. Wolny raczej utrzyma szesnastą pozycję. Murańka dwudziesty szósty, Stękała dwudziesty ósmy. A więc proszę Państwa, czeka nas ostatni konkurs w sezonie, na który zapraszam. W Stoch walczy o kulę ciągle.